Połęcko nieco na północ od Gubina. Chciałem Wam dzisiaj pokazać najbardziej na zachód oddaloną przeprawę promową na rzece Odrze, a trochę ich w naszym województwie mamy, czyli prom w Połęcku, na drodze numer 138, która biegnie od Gubina na południu do Sulęcina i Krzeszyc na północy. Niestety, prom jest dzisiaj nieczynny, prawdopodobnie ze względu na wysoki poziom rzeki Odry, co bardzo dobrze za moimi plecami widać, a wodowskaz niedaleko stąd pokazuje rzeczywiście wysoki poziom, około 4 metrów. Z promu się dzisiaj nie skorzysta, ale normalnie w wakacje czynny jest od godziny 5 nawet do godziny 21. Jest więc bardzo dobrym skrótem z południa na północ lub odwrotnie. Drogi 138 nie polecam, bo jest w fatalnym stanie technicznym. Ale na wycieczkę rowerową, na przykład w ramach rowelowe, bardzo dobrze się nadaje. Pozwala na przykład udać się do Kłopotów, słynnej wioski bociani, która niedaleko stąd już za przeprawą promową się znajduje. Ja będę musiał dzisiaj nadrobić drogi, bo najbliższa przeprawa na rzece Odrze, czyli most w Krośnie Odrzańskim, jest stąd w kierunku wschodnim jakieś 10 staj, jakby to Merry z Władcy Pierścieni powiedział. Ale to już zupełnie inna historia.